Na zakończenie ostatnia para gości, Wojownicy Kultury, czyli Michu Szczepański oraz Bar Fórmaniak.
Wojownicy, którzy walczą o kulturę.
Dzień dobry.
A, witajcie, witajcie drodzy słuchacze.
Cześć, witajcie.
Jesteśmy na trzydziestym Polconie. Jest super i się, i, i się cieszymy i jest po prostu wszędzie, o wszystko ocieka nerdozą, którą kochamy, kochamy ją spijać.
Jesteśmy na... Gdzie jesteśmy? To jest, to jest Polcon, tak? To jest Polcon. A, to jest Polcon, to rzeczywiście, tak, to rzeczywiście to jest Polcon.
Za dużo tych imprez po prostu, nie?
Tak. Za dużo imprez na P.
Tak. Polcon, Pyrkon, jest wszystkie, o, o wszystkie kony. Po prostu jest za dużo.
Tak. No to dziwne, ciekawe dlaczego to jest końcówka kon. Skąd to się bierze?
Nie mam pojęcia, ale słuchajcie, bo może macie jakieś pytania, <laughs> ale albo może porozmawiamy o czymś konkretnym, a nie tak, takie pitu-pitu.
A nie lubisz pitu-pitu?
Uwielbiam, ale to możemy to zrobić poza anteną. Dobrze, słuchajcie, e, po, powiedzcie, co robi tutaj w ogóle Radio Afera na, na Polconie?
Kon od Kononowicza, wszystko organizuje <laughs> Krzysztof Kononowicz.
Co, co, co robi Radio Afera? No relacjonuje oczywiście i patronuje i, i dzieli się szczęściem z wszystkimi. Ale dobra, jak chcesz konkretne pytania, to ja zadaję konkretne pytania. Jesteście wojownikami kultury, zatem spotykacie się z kulturą na bieżąco. Więc powiedzcie nam tak pokrótce, z czym ciekawym ostatnio zetknęliście się z kulturą? Że taki atak kultu- kultury pozwolę sobie powiedzieć.
Lecisz.
Co, o co ostatnio, jaka nas ostatnio zaatakowała kultura? No, no dzisiaj nas atakuje Polcon. Polcon jest na pewno wydarzeniem kulturowym. Wcześniej oczywiście komiksy, żebyśmy byli, żebyśmy byli w tematyce audycji, Detektyw Fell, na pewno, na pewno ostatnio Sprawiedliwość mnie atakuje, wiadomo, Odmucha komiks. No ale, no ale skupmy, ale skupmy się na tym, gdzie, gdzie jesteśmy, bo tutaj kultura atakuje z każdej strony. Tu atakują, tu atakują prelekcje, tu atakują cosplayerzy, literatura, komiksów trochę mniej, jakoś tak komiksów. Czuję, czuję, czuję głód. Czuję głód.
A to rzeczywiście coś w tym jest. Ja, idziemy po stoiskach, to komiksów brakuje i jak to jest skandal po prostu. I wy jako Radio Afera powinniście interweniować. Dlaczego tu, ja, dlaczego tu nie ma interwencji?
Ale no właśnie jest interwencja i robimy audycję komiksową na Polconie. To nie jest dobra interwencja dla ciebie?
Na, na waszym nawet tu, tu żadnego komiksu nie ma. Dlaczego ja tu nie widzę komiksu?
Filip, wyciągaj tą garść komiksów, którą była tu przed chwilą.
No jejku, już, już. Rozkaz.
Rozkaz, tak.
Ale za to można kupić bardzo, bardzo dużo gadżetów typu mysie uszy, nietoperze uszy, królicze uszy, yy, serduszkowe uszy. Na pewno, na pewno wyjdę z jakimiś uszami stąd.
Serduszko.
Jeszcze nie wiem jakimi.
A powie, powiedzcie mi, e, byliście na jakiejś ciekawej projekcji? Opowiedzcie.
E, Do tej pory byliśmy na prelekcji Wojciecha Neleca, między innymi na, na prelekcji Wojciecha Neleca.
Byłeś tam? Dobre, ej, dobre to jest.
E,
Dzięki za złe, złą odmianę mojego nazwiska.
Nel, a jak się, jak się odmienia twoje nazwisko?
Masz za swoje, kelen. <laughs>
Nelca?
Tak.
Nelca, proszę. E, Na, na prelekcji Wojciecha Nelca było strasznie nudno. Dobrze, dobrze, że Wojtek tego nie będzie słyszał, bo było potwornie nudno.
Fajne.
A oprócz tego, no na razie jeszcze, na razie ja się jeszcze wstrzymuję z oceną prelekcji, bo widziałem ich za mało. Natomiast jeśli chodzi o sam, sam Polcon, e, pff, jest spokojnie, spokojnie, może tak, to, to jest chyba dobre określenie, jest spokojnie.
Michu?
No ja, no ja byłem na całych dwóch prelekcjach więcej niż bar. I oczywiście potwierdzam, że prelekcja, prelekcja Wojtka, no można było się dowiedzieć masy ciekawych rzeczy, no ale jakby po co to komu? Jakby po co się dowiadywać fajnych rzeczy? Jakby to jest, to jest tam On, on nawet nie wie, ilu było już Batmanów.
A co, wiecie, ile już było Batmanów?
Jakby on, to, wiesz, to jest... Nie, no ale, a, ale byłem też, no niestety byłem, byłem też na gorszych, byłem, byłem też na gorszych prelekcjach, nie każda jedna jest udana, no ale myślę, że jeśli ktoś szuka fajnych ciekawostek kulturowych, na pewno je odnajdzie. Tylko, tylko musimy dobrze dobierać tematy.
A wyjąłem komiksy, żeby nie było to już tak pusto, proszę bardzo.
Faktycznie przed nami leżą komiksy, po, potwierdzam to.
A czytałeś? Kto, znasz któreś te komiksy? To jest tak, Status siedem, ponieważ wcześniej rozmawialiśmy z Robertem Adlerem, jego rysunki, tutaj czterdzieści osiem stron, później kontynuacja prawie czterdzieści osiem stron, potem nie wiedzieliśmy, nie wiedziałem, czy znajdziemy Niewiadomskiemu i Nerwolwer oraz Ratman Niewiadomskiego, z którym będzie jutro spotkanie na Polconie.
Kibi, znam, znam Kibi.
Ale mam pytanie, ty znasz czterdzieści osiem stron? Czytałeś kiedyś?
Nigdy nie czytałem czterdziestu ośmiu stron, ale znam, jakby komiks jest mi znany, okładki, grafiki, tytuł, ale nie czytałem.
No to ja ci w tym momencie pożyczam, tylko uważaj, bo to jest edycja kolekcjonerska.
<laughs> Nie będę miał gdzie tego zabrać, co, ale dziękuję.
Mnie nawet Filip nie chciał tego pożyczyć. Nawet mnie tego Filip nie chciał pożyczyć, więc czuj się wyróżniony.
Tak.
Nie no, Michu, że tutaj jako akurat ekspert nie tylko od filmów, ale też wchodzący w komiksy, później mam nadzieję, że Barowi znajdzie czas, żeby też pożyczyć. Um, no to jest moim zdaniem niezła rewelacja. To jest tak, że na każdej stronie masz upchnięte tyle parodii różnych filmów, tyle gagów. Um, no z Lobo, po prostu masz miszmasz komiksu, chociażby na tej stronie.
Ej, tam był Lobo.
Pier- pierwszy kadr, Pulp Fiction,
No, to faktycznie.
Ej, tam są kaczki.
później Columbo. <laughs> Jak gdzie kacz?
Ja chcę kaczki.
Tu jest Batman, tutaj Starsky and Hutch, tutaj nagle koszulka z Supermanem. Także mamy tutaj
Potwierdzam, to wszystko się dzieje na tych, na stronach tego, potwierdzam, wszystko się dzieje na stronach tego komiksu. Mamy Med, mamy, to chyba jest coś, języki obce, coś do, tak, no właśnie, obce, obce, <laughs> no tak, języki obce, Alien i tutaj mamy Marines.
języki obce, alieny.
Chociaż tutaj obok leży inny komiks, pod Predator, jakby Gołota kontra Predator.
A Gołota versus Predator, tytuł jest niesamowity.
Dokładnie tym, o czym myślisz.
Czyli naprawdę to robią?
Naprawdę, no zobacz sobie, proszę bardzo.
To jest, to jest ten Andrew Golara?
Nie, ten Andrew, Andrew.
Tego roku lato było wyjątkowo upalne. No i zaraz się zaczyna to, co było w tym, w tej wersji, ale początek jest właśnie pojedynek, kiedy to Gołota jedzie sobie limuzyną, przejechał Predatora i na końcu się faktycznie pojedynkują.
Półtora minuty, minuty.
No. Naj, najlepsze w tym wszystkim jest to, że tu nie ma powodu do śmiechu. To byłby poważny pojedynek.
No przecież.
Ale chciałbym zobaczyć taki film, kurczę. Chociaż nie, teraz, szczerze mówiąc, zobaczyłbym film Pudzian versus e, Predator.
Pudzian.
Myślałem, że Pudzian versus Gołota, co by w ogóle nie było abstrakcyjne. Ale, ale, ale okej, ale okej.
A może Robert Burneika kontra Predator?
Nie, chwila, bo skoro Gołota już, już walczył z Predatorem, a Predator walczył z Obcym, to teraz jeszcze powinien, to ten Pudzian powinien walczyć z Obcym. Jakby to tak powinno iść.
Obcy, obcy kontra Predator kontra Gołota.
Albo nie, Rutkowski kontra Pudzian kontra Obcy.
O, okej, to czy, czy, czy kupu, kupowałbym?
Nie. Prosto, prosto, o prosto z kadru, prosto z kadru kontra, o, o kontra Gołota. Jakby ja bym, o, ja, ja bym chciał zobaczyć to.
Wojownicy Kultury versus Prosto z Kadru.
Kadru, o, dobra, dajemy.
Dobra, dobra.
Od razu, od razu.
Civil, Civil War.
Słuchajcie, musimy już kończyć, bo wy też się spieszycie, a zaraz będzie godzina szesnasta. Słuchajcie, zaproście jeszcze na swój kanał, ponieważ Wojownicy Kultury no, udzielacie się w internetach i to w nie byle jaki sposób.
Słuchajcie, mamy, mamy kanał na YouTubie, wbijajcie Wojownicy Kultury, wyszukacie sobie, jesteśmy tam, mamy stronę internetową, Facebooka, jakieś tam Instagramy, takie rzeczy. Mówimy o kulturze, gry, filmy, komiksy, muzyka, wydarzenia, festiwale.
Wojownicy Kultury.
Będziemy mieli relacje z, z Polconu, jeśli, jeśli jesteście na Polconie, może zobaczycie się na filmie.
Jesteśmy tam, zapraszamy.
Jeśli teraz nas słuchacie i pojawicie się na Polconie, podbijcie do nas, możemy sobie coś tam, jakąś krótką przebiteczkę nagrać. Będzie fajnie, będzie, zrobimy sobie buziaczkę i, i, i foteczkę.
Buziaczek.
I tyle. Wojownicy Kultury.
I Polcon, i, i, i prosto z kadru.
Także dziękujemy serdecznie za poświęcony czas.
To,
Bar i Michu.
tak.
Tak, dziękujemy.
Dzięki.
Bada boom.